Moja książka Tajemnica drzewa mirtowego jest już dostępna. Link w opisie. Czy słyszałeś kiedykolwiek o eksperymencie Artura Arona? Ogółem polega on na tym, żeby w ciągu krótkiej sesji doprowadzić do zakochania się dwóch osób. Trzeba wybrać spokojne miejsce, myślę, że w takim jesteśmy, i zadać sobie nawzajem 36 pytań, a potem patrzeć sobie przez jakiś czas w oczy. I to powinno wywołać takie uczucie intymności, że po prostu ludzie się zakochują w tym krótkim czasie. Tak. Zatem będę zadawać ci teraz te pytania, ale tylko ja tobie, więc to chyba tylko ja się zakocham w tobie, ale być może ty również we mnie się zakochasz. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc tutaj mamy 36 pytań od doktora Arona. Pierwsze pytanie. Gdyby mógł to być ktokolwiek na świecie, kogo chciałbyś zaprosić? Chciałabyś zaprosić jako gościa na kolację? Okej. Czy chciałabyś być sławna? Z czego? To jest drugie pytanie. Ja wszystkie odpowiedzi notuję oczywiście. Trzecie pytanie. Czy kiedykolwiek przed rozmową telefoniczną odgrywasz na próbę to, co zamierzasz powiedzieć? Dlaczego? Okej, ale dlaczego? Dlaczego? Nie odpowiedziałaś mi. Okej. Czwarte pytanie. Co dla ciebie byłoby doskonałym dniem? Mogłabyś to rozwinąć. Super, super. Piąte pytanie. Kiedy ostatnio zaśpiewałaś coś dla siebie albo dla kogoś innego? O, fajnie.
Staram się nadążyć za wszystkim, co mówisz, ale na razie idzie nam świetnie. Szóste pytanie. Gdybyś mogła dożyć 90, zachowując umysł albo ciało 30-latka przez ostatnie 60 lat życia, co byś wybrała? No myślę, że dobry wybór, dobry. Siódme pytanie. Czy masz jakieś złe przeczucie co do tego, jak umrzesz? Trochę mrocznie. Wymień trzy rzeczy, które nas łączą, są dla nas wspólne. Wiem, że krótko się znamy, ale myślałem dokładnie o tym samym. No i jeszcze jedna rzecz. Fajnie. Dziewiąte pytanie. Za co w życiu odczuwasz największą wdzięczność? Dziesiąte. Gdybyś mogła zmienić cokolwiek w tym, jak byłaś wychowana, to co by to było? Jeszcze coś. W ciągu 4 minut opowiedz partnerowi historię swojego życia z jak największą liczbą szczegółów. Może nie 4 minuty, darujmy to sobie, ale opowiedz mi. Żartujesz? Okej. No i co wtedy? Słucham cię, słucham, tylko notuję, tak? A, no. No to przypałowo, przypałowo powiedziałbym, przypałowo. Gdybyś jutro rano mogła obudzić się z dowolną cechą albo umiejętnością, to co chciałabyś, aby to było? Jasne. Mam tak samo. Dobrze, dalej. Gdyby kryształowa kula mogła opowiedzieć ci prawdę o tobie, twoim życiu, przyszłości albo czymkolwiek innym, to czego chciałabyś się dowiedzieć? I jeszcze coś. O, super. Czy jest coś, co od dawna chciałabyś zrobić, ale jeszcze tego nie zrobiłaś? I dlaczego tego nie zrobiłaś?
No jasne, w porządku. 15. pytanie. Co jest największym osiągnięciem twojego życia? O, no to ekstra. Ekstra. 16. Co najbardziej cenisz sobie w przyjaźni? To jest ważne, to jest ważne. Jakie jest twoje najcenniejsze wspomnienie? Jasne, spróbuj sobie przypomnieć. Okej. O, jasne. A teraz uwaga, jakie jest twoje najstraszniejsze wspomnienie? Oczywiście nie musisz mówić, jeśli nie chcesz, ale powiesz mi tak. Okej. Jasne. 19. pytanie. Gdybyś wiedziała, że za rok zginiesz, czy zmieniłabyś cokolwiek w swoim obecnym życiu? Co oznacza dla ciebie przyjaźń? Okej, jeszcze byś coś chciała dodać do tego. 21. pytanie. Jaką rolę w twoim życiu odgrywa miłość i oddanie? No, to jest prawda. Na zmiany podzielcie się ze sobą. No, w tym przypadku to ty mi powiedz, co uważasz za pozytywną cechę drugiego? 5 cech. Chwila, teraz nie wiem, czy to ty powinnaś powiedzieć. Nie, tak, to ty 5 pozytywnych moich cech. Słucham. No, jeśli ci ciężko 5, to może być mniej. Mogą być 3. No, mogą być 2, no ale bez przesady, bez przesady. Nie, może być 3. 3. No, już tak nie przeginaj tego. No, powiedzmy, że jestem zadowolony z tej odpowiedzi całkiem. 23. Jak ciepła i bliska jest twoja rodzina? Czy uważasz, że twoje dzieciństwo było szczęśliwsze od większości innych ludzi? A teraz jak ocenisz swoje relacje z mamą? Coś jeszcze byś chciała dodać na ten temat? Dobrze. 25. pytanie. Wypowiedz 3 prawdziwe stwierdzenia o nas. Na przykład oboje jesteśmy w tym pokoju i czujemy się...
O, to kreatywne było teraz, no. Coś jeszcze? No jeszcze trzecie, no. O. No dobra, fajne. Dokończ zdanie. Chciałabym móc komuś opowiedzieć o. O. Mhm. Dobrze. 27. Jeśli mielibyśmy stać się dla siebie bliskimi przyjaciółmi, powiedzcie, co każdy z was powinno wiedzieć o drugim. No co ja powinienem o tobie wiedzieć? Powiedz mi. Ojejku, czy jeszcze coś powinienem wiedzieć o tobie? O, no dobrze, dobrze, dobrze. Powiedz partnerce, co ci się w niej podoba. Albo partnerowi, co ci się w nim podoba. Bądźcie w tym bardzo szczerzy, mówiąc o tym, czego może nie chciałoby się wyznać komuś, kogo się dopiero poznało, więc no nie krępuj się. Nie krępuj się. Przyjmuję to na klatę wszystko. Powiedz mi no. Słucham. Co byś chciała mi wyznać? Okej. No, super odpowiedź. Chwilę, chwilę, zgubiłem się. Podzielcie się ze sobą jakimś wstydliwym momentem ze swojego życia. Właśnie. Opowiedz mi o czymś wstydliwym. No wstydzisz się, no o to w tym chodzi. Ojej. I co było dalej? No dobra, to tego nie muszę notować, dobrze, bo pominiemy to. 30. pytanie. Kiedy ostatnio płakałaś przy kimś innym? Albo samemu? No to najpierw przy kimś innym, kiedy to było? W jakich okolicznościach? To powiedz partnerowi, partnerce o czymś, co już ci się w nim, w niej podoba. Ej, to było już podobne pytanie. Po prostu zrobię kopiuj wklej. Bez sensu. Co jeśli w ogóle jest... Co? A co jeśli w ogóle jest zbyt poważne, aby sobie z tego żartować? Jaki temat jest zbyt poważny?
No nie wiem, czy bym się z tym zgodził, no ale dobra. 33. Gdybyś miała umrzeć dziś wieczorem bez możliwości skontaktowania się z kimkolwiek, czego najbardziej żałowałabyś, że komuś nie powiedziałaś, dlaczego jeszcze tego nie zrobiłeś? Też było jakieś podobne pytanie, coś tutaj mi nie gra w tych pytaniach, no ale dobrze. Okej. Twój dom wraz ze wszystkim, co jest w środku, ogarnia pożar. Ojejku, pożar. Po uratowaniu twoich najbliższych i zwierzaków domowych masz jeszcze czas na to, aby wrócić tylko po jedną rzecz. Co by to było? I dlaczego to? I przy okazji masz jakieś zwierzaki domowe? No bo to z góry zakłada, że ktoś ma zwierzaki domowe, ale niekoniecznie. O, dobrze. A wracając tak, to co by to było? Co byś uratowała z pożaru? Spośród całej rodziny, czyja śmierć najbardziej by cię zabolała i dlaczego? To jest przedostatnie pytanie. Podziel się z partnerem, partnerką jakimś osobistym problemem i zapytaj o radę, jak sobie z nim poradzić. Poproś go, ją też o wrażenie na temat tego, jak to odnosi się do problemu, który wybrałeś, wybrałaś, jest skomplikowany. Dobrze, no to ten... Jaki masz problem? Okej. Dobrze. Moja rada. Moja rada. Pierdol to. Carpe diem. I tyle. No i teraz popatrzmy sobie w oczy. No i niestety nie zadziałało, nie zakochałem się w tobie. Więc eksperyment nie działa. A być może chodzi o to, że jestem gejem. No, nie wiadomo. Więc to by było tyle z tego eksperymentu naszego. Super, że wzięłaś w nim udział. I dobranoc. Papatki.